Hej moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale i zazwyczaj to Wy kupujecie produkty kosmetyczne z mojego polecenia, a dzisiaj pokażę Wam 5, no dobra 6 produktów, które ja sama kupiłam z polecenia na YouTubie. Od moich polskich makijażowych koleżanek z polskiego YouTube'a albo od Beauty Guru z zagranicznego YouTube'a i są to kosmetyki, bez których ja sobie teraz nie wyobrażam makijażu, albo są to kosmetyki, które należą do kategorii żałuję, że tak późno je odkryłam. Także mam nadzieję, że film będzie się dobrze oglądać. Jestem ciekawa, czy te moje typy powielają się z Waszymi. Dajcie mi potem znać w komentarzach, a ja już przechodzę do wszystkich kosmetyków, które chcę Wam tutaj pokazać. Pierwszym produktem jest moje najnowsze odkrycie i żałuję, że odkryłam ten produkt tak późno. Jest to podkład, o który najczęściej pytacie, kiedy mam go na sobie na Instagramie albo na Instastory, bez filtrów, kiedy faktycznie ciekawi Was, co tak dobrze wygląda na mojej skórze. I jest to podkład Lumene matowy. Jest to podkład trwały, dający takie satynowe wykończenie. On nie jest w wykończeniu matowy, on daje ładną satynę. Nie powiedziałabym, że to jest matowe wykończenie. Teraz ogólnie te nowe matowe produkty nie kojarzą nam się już z tym matem z lat 90. i 2000, który był w modzie. Teraz pomimo tego, że te produkty są nazywane jako matowe, one nie dają płaskiego matu, ale są super trwałe i ten podkład właśnie taki jest. Przepięknie wygląda na twarzy, daje mocne krycie, naprawdę mocne krycie. Mucha, wróciłaś. Mucha poleciała, mogę wracać do podkładu. Mówiłam o tym, że ma ekstremalną trwałość, bardzo, bardzo mocne krycie. Utrzymuje się na twarzy przez wiele godzin w nieskazitelnym stanie, naprawdę. I mogłabym go porównać trwałością do Estée Lauder Double Wear, natomiast on wygląda lżej, nawet nałożony grubo, żeby otrzymać jak największe krycie się da. Porównałabym go w wyglądzie do Yves Saint Laurent All Hours, który również daje mocne krycie, długą trwałość i wygląda przy tym nadal naturalnie, nawet w dużej ilości nałożony. I tak samo jak All Hours możemy go nakładać delikatniej, czyli mniejszą ilość zwilżoną gąbeczką, żeby uzyskać efekt na co dzień. Nie musimy tutaj robić codziennie tapety z dużej ilości podkładu, ale kiedy właśnie potrzebujemy coś takiego, to ten podkład zdaje egzamin, bo nie wygląda na skórze ciężko. Możecie go aplikować przykładowo na co dzień zwykłą gąbeczką, a kiedy chcecie uzyskać jak najmocniejsze krycie, to teraz wyszły welurowe gąbeczki z Blended, które są kopiami tych gąbeczek welurowych Juno and Co, nie wiem jak to się wymawia.
Ale są lepsze i o nich będę mówić niedługo, ale właśnie aplikacja tego podkładu gąbeczkami welurowymi daje Wam full krycia. Także jest to podkład wielozadaniowy. Moim zdaniem sprawdzi się do cer tłustych, mieszanych, kiedy Wam się nie utrzymują podkłady na twarzy i sprawdzi się właśnie na okazję, kiedy malujecie klientki na wesela, śluby. To będzie strzał w dziesiątkę. Uwielbiam ten podkład, dodatkowo gama kolorystyczna jest rewelacyjna, nie muszę go rozjaśniać jak w przypadku Yves Saint Laurent, także no gdzie byłeś, jak Cię nie było? Cieszę się, że go odkryłam i serdecznie Wam go polecam. Dalej mamy produkt, który również żałuję, że tak późno odkryłam. Nie wiem, dlaczego się wzbraniałam przed jego zakupem. Jest to bronzer Nabla w kolorze Gotham w formie wkładu. I nie mam pojęcia, dlaczego ja go nie chciałam kupić. On jest bestsellerem i bardzo polecanym produktem na YouTubie już od lat. I ja jakoś nie czułam potrzeby kupienia go, natomiast kiedy go kupiłam, przypadłam i wszystkie inne bronzery poszły w kąt, ponieważ on ma tak idealnie wypośrodkowany kolor pomiędzy chłodnym a ciepłym, tak pięknie podkreśla policzki i tak łatwo się z nim pracuje, że zawsze jak myślę sobie teraz o bronzerze, to wybieram ten, bo inne już mi się nie podobają tak na policzkach. Jest to moim zdaniem jeden z najuniwersalniejszych bronzerów, żeby kupić jeden bronzer do wielu typów urody, jaki jest dostępny na rynku, więc serdecznie polecam Wam go kupić, jeżeli jeszcze go nie macie. A jeżeli go macie, to pewnie wiecie, jaki on jest cudowny i pewnie go kochacie. Dajcie znać w komentarzach. Na trzeci produkt, który Wam teraz pokażę, trafiłam dzięki moim widzkom, które poleciły mi go w wiadomościach, a kiedy weszłam na recenzję tego produktu na YouTube'a, przekonała mnie do zakupu ostatecznie Sylwia Gaczorek, która ma świetny kanał dotyczący włosów. I mowa o tym właśnie małym opakowaniu, jak na produkt do włosów kosmetyku. Jest to Kemon Yo Cond w kolorze beżowym. I to jest produkt skierowany do blond włosów, który pozbywa się żółtych tonów we włosach. Natomiast on się nie pozbywa tych tonów w taki sposób jak fioletowe, różowe czy niebieskie szampony czy płukanki, tylko on daje beżowy odcień. Jest jeszcze srebrna wersja tego produktu, ale on właśnie jest beżowy i daje taki piękny beżowo-piaskowy odcień blondu, na którym mi bardzo długo zależało, bo wszystkie płukanki dawały mi zbyt szare tony na włosach, chciałam coś naturalniejszego i wszystkie płukanki i szampony na dłuższą metę używane wysuszały mi maksymalnie skórę głowy i szukałam czegoś właśnie w formie odżywki, co będzie nawilżać moje włosy, będzie chronić moją skórę głowy, która tak ucierpiała przy regularnym używaniu tych wszystkich fioletowo-różowo-niebieskich szamponów.
No i coś, co będzie faktycznie działać i to daje jak na razie najładniejszy efekt na moich włosach, więc serdecznie polecam i odsyłam Was też do filmu Sylwii Gaczorek, która mówi o utrzymaniu ładnego odcienia blondu przez długi czas po wizycie u fryzjera, bo niestety nie jest to tak oczywiste i łatwe do zrobienia, jakby się mogło wydawać. Czasem wychodzą zielone włosy, czasem wychodzą za różowe, a właśnie zależy nam na takich naturalnych odcieniach beżo-blondu, to ten produkt jest niezastąpiony. Bardzo się cieszę, że go odkryłam. Teraz pokażę Wam dwa produkty do ust, matowy i błyszczący. Zacznę od błyszczącego, bo właśnie go mam na ustach i bardzo często pytacie, co to za błyszczyk, kiedy mam właśnie ten błyszczyk na ustach. Jest to mój ulubiony błyszczyk, który bardzo długo utrzymuje się na ustach w porównaniu do innych błyszczyków. Dodatkowo przepięknie odbija światło i daje efekt ładniejszy od większości błyszczyków, jakie miałam, a kiedy już miałam błyszczyki, które dawały mi podobny efekt, to miały albo zbyt mocne drobinki, które zostawały mi na ustach, albo zbyt szybko się zjadały. Tutaj te drobinki nie zostają na ustach po zjedzeniu błyszczyka. One tak jakby wchłaniają się razem z tą całą konsystencją, więc nie ma takiego efektu drobin na ustach bez błyszczyka. To jest błyszczyk marki Fenty Beauty, marki stworzonej przez Rihannę w różowym kolorze Fussy. Jeszcze mamy przeźroczysty błyszczyk i bardziej beżowy, ale ten różowy Fussy najbardziej przypadł mi do gustu kolorystycznie, ale wszystkie te błyszczyki tak samo zachowują się na ustach. I słuchajcie, to jest też błyszczyk, który kupiłam dzięki YouTube'owi. Po obejrzeniu wielu, wielu recenzji na zagranicznym YouTubie zdecydowałam się na jego zakup. Wcześniej lubiłam też tą beżową wersję błyszczyka, ale jednak ta różowa tak przypadła mi do gustu, że nie wyobrażam sobie już jej nie mieć, bo ja go nakładam praktycznie codziennie. Kiedy nie stawiam na matowe usta, właśnie ten błyszczyk trafia na moje usta. Wcześniej obrysowuję je delikatnie taką zgaszoną różową konturówką, żeby nadać im kształt, a na to właśnie nakładam ten błyszczyk i zawsze dostaję milion pytań o to, co mam na ustach. I to jest błyszczyk, którego używam już kilka miesięcy, a tutaj pod światło widzę, że mam ponad połowę tego błyszczyka jeszcze w opakowaniu, więc on jest naprawdę super wydajny i kosztuje około 60 czy 80 zł. Nie pamiętam, wyświetli Wam się tutaj dokładna cena, ale biorąc pod uwagę trwałość, wydajność, wygląd i komfort na ustach, bo on się nie klei tak jak większość długotrwałych błyszczyków, które po prostu mi przeszkadzają na co dzień, warto wydać na niego każdą złotówkę i polecam, naprawdę przepadniecie. To jest jedyny błyszczyk, który teraz mam w swoich zbiorach. Nie wyobrażam sobie go zastąpić żadnym innym. A drugim produktem do ust i piątym już produktem z całej szóstki jest matowa pomadka, moja ulubiona matowa pomadka, moja ulubiona formuła matowej pomadki, do której jeszcze nie znalazłam idealnego, takiego samego zamiennika w niższej cenie, niestety, ale uważam, że jest to produkt, który jest wart absolutnie wydania każdej złotówki. Ja ją kupiłam, jak te pomadki były już popularne na zagranicznym YouTubie, ale jeszcze nie było tego hype'u w Polsce. I powiem Wam, że też nie czułam potrzeby kupowania tej pomadki. Dopiero musiałam obejrzeć naprawdę wiele, wiele recenzji na YouTubie, żeby się zdecydować na jej zakup, bo to jest niestety drogi produkt, ale słuchajcie, to jest najlepsza matowa pomadka, jaką możecie sobie wyobrazić, przynajmniej dla mnie. Ta pomadka, czyli matowa pomadka Huda Beauty, ma wyjątkową, taką delikatnie gumową formę po zastygnięciu, przez co jest super komfortowa na ustach, przy tym świetnie się utrzymuje i przepięknie się zjada w ciągu dnia. Ja nakładając przykładowo taki nudziakowy odcień na usta, czasem przez cały dzień nie reaplikuję go nawet od środka ust, bo nie widać, gdzie zjadł się kolor. On się tak pięknie wtapia w resztę ust, tak jakby. Bo są pomadki, które niestety po czasie się kruszą albo w miejscach, w których się zjadają, zostawiają takie, wiecie, dziury. Natomiast tutaj wszystko się zjada w równomierny sposób, a jak już chcecie poprawić ten kolor, to nie ma problemu z dodaniem kolejnej warstwy, wszystko się tworzy od nowa, wszystko się pięknie łączy i wygląda jak nowo nałożona pomadka. To jest najlepsza pomadka, z jaką miałam styczność, na którą stawiam przy makijażach okolicznościowych, na którą stawiam ja sama, kiedy chcę mieć pewność, że pomadka będzie w stanie jak najlepszym przez cały dzień, nawet przy jedzeniu. Naprawdę nie znalazłam lepszych. Są pomadki, które lubię. Przykładowo pomadki Kat Von D, pomadki Eveline, które mają troszeczkę podobną formułę, ale jeszcze to nie jest to. Są pomadki Fenty Beauty, które również są trwałe, ale nie tak trwałe jak ta. I gdybym miała wybierać jedną pomadkę, to byłaby to ta. A gdybym miała wyrzucić w ogóle wszystkie pomadki ze swoich zbiorów i zostawić tylko matową i błyszczącą, to byłaby to pomadka Huda Beauty i błyszczyk Fenty. I mogłabym resztę wyrzucić, bo to satysfakcjonuje mnie na 100% i reszta mogłaby nie istnieć. Oczywiście weźcie pod uwagę to, że mówi do Was pomadkowy freak. Ja mam fizja na punkcie pomadek i uwielbiam wiele pomadek, ale gdybym miała zostawić dwa produkty, to byłyby to właśnie te. I ostatni produkt, słuchajcie, nadprogramowo, bo miała być piątka, ale jest szóstka. Są to cienie brokatowe w formie kremowej Stila.
Jeszcze nie trafiłam na godny zamiennik tych właśnie cieni. Ja je mam od wielu, wielu miesięcy. One nie zmieniają swojej formuły, swojej konsystencji i swojej trwałości po wielu, wielu miesiącach. Byłam bardzo podekscytowana cieniami Wibo brokatowymi, które wyszły w kolekcji Nude Mood, po prostu, Mood chyba. One były bardzo podobne do cieni Stila, natomiast niestety po pewnym czasie, kiedy one już troszeczkę były dojrzałe w pudełku, po kilku otwarciach i po kilku wpompowaniach powietrza do produktu, one zaczynały się kruszyć na powiece i bardzo dużo drobin lądowało na policzku po wykonaniu makijażu w ciągu dnia, a z tymi nic się nie dzieje. Nadal po wielu, wielu miesiącach regularnego używania nic się z nimi nie dzieje, słuchajcie, więc jeżeli chcecie ułatwić sobie makijaż, nie lubicie drobinkowych cieni w formie sypkiej, chcecie coś, co będzie łatwe w aplikacji i będzie na oku przez wiele, wiele godzin w stanie nieskazitelnym, to nadal nie znalazłam lepszego zamiennika niż cienie Stila. One nie są tanie, ale słuchajcie, jak kupicie je raz albo jeden odcień raz, to one starczą Wam na wiele, wiele miesięcy i nie będziecie musieli kupować nowej sztuki. One nadal będą jak świeże, więc jakby to przeliczyć na ilość tych cieni Wibo, które trzeba dokupować przy regularnym używaniu takich cieni, żeby to się nie osypywało, no to i tak inwestycja w Stile jest bardziej opłacalna. I ja mam akurat te małe wersje z opakowania chyba 3 kolorów, które wychodziły o wiele taniej. Są to miniatury tych klasycznych cieni Stila, które bardzo często są dostępne w TK Maxie. I ostatnio byłam w TK Maxie i opakowanie 4 cieni, 4 kolorów właśnie w tej miniaturowej wersji kosztowało 60 zł, więc jak na tak dobry produkt to są śmieszne pieniądze i serdecznie polecam Wam je kupić albo w internecie, albo właśnie wyszukiwać je w TK Maxach, bo bardzo często są tam dostępne. I to wszystkie kosmetyki, które chciałam Wam pokazać. Wrócę jeszcze do tego Kemona, bo jest to najświeższy produkt. Użyłam go kilka razy, ale po tych kilku użyciach widzę efekt jak od fryzjera, dosłownie. Nie było jeszcze produktu, który dawał mi tak profesjonalnie wyglądający efekt w domu, kiedy robiłam to sama, więc wszystkim blondynkom, które walczą z żółtymi tonami, a to jest standard, serdecznie polecam. Ten produkt, jeszcze nie wspomniałam, kosztuje 60 parę złotych, kupiłam go na Allegro i jego cała buteleczka starcza na około 6 użyć, więc na dobrą sprawę, porównując to z wizytą u fryzjera, nie jest tak źle, ale możecie sobie kupić przykładowo w sklepach Fale Loki Koki. Tam są dostępne stacjonarnie Saszetki z próbkami tego produktu. Są dwie saszetki na dwa użycia. Możecie spróbować, czy Wam się sprawdza i później zdecydować się na pełną buteleczkę. Ja tak właśnie zrobiłam, no i przepadłam. Już będę kupować po prostu to non-stop, póki jestem blondynką, jasną tutaj na końcówkach. No i to tyle. Jestem ciekawa, czy te moje typy łączą się z Waszymi, czy też lubicie te kosmetyki i jakie są Wasze kosmetyki ulubione, które kupiłyście właśnie z polecenia na YouTubie. Myślę też o filmie z moimi bublami, które youtuberzy polecają, a mi się totalnie nie sprawdziły, więc dajcie znać, czy chcecie taki film, kciukujcie ten, będę wtedy widzieć, że chcecie kolejny. I to tyle. Bardzo dziękuję, że byliście znów ze mną. Zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z filmami i pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki, trzymajcie się, pa!